Cześć, witajcie w kolejnym vlogu na moim kanale. W tym tygodniu w ogóle mam nadzieję, że dość sporo uda mi się nagrać, bo czeka mnie ekscytujący tydzień. Za niedługo wybieram się na wyjazd integracyjny, po czym wracam, muszę się przepakować i jedziemy z Maćkiem do Wrocławia. No tutaj mniej ekscytująco, bo jedziemy akurat na jego zabieg, ale wiecie, wycieczka, jedziemy, może coś sobie uda mi się zwiedzić we Wrocławiu, bo będę miała akurat jeden dzień, gdzie nie będę miała co ze sobą zrobić, więc będę musiała znaleźć sobie jakieś fajne zajęcie. Jeszcze nie mam planów, bo za dużo, chyba jednak ekscytująco, ale za dużo jak dla mnie się będzie działo, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że uda mi się nagrać wiele ciekawych rzeczy i spodoba Wam się ten vlog, więc spędźcie ze mną ten tydzień. Nikt nam nie uwierzy. Dzisiaj na wyjeździe integracyjnym przyjechałyśmy obejrzeć wschód słońca. Chciałam nagrać timelapsa, ale nie mam jak.
Dzisiaj wróciłam z wyjazdu integracyjnego i jutro jedziemy do Wrocławia, więc muszę się przepakować z jednej walizki do drugiej. Nienawidzę się pakować. Dojechaliśmy do Wrocławia. Ja tutaj z bujeczką czekam sobie na Maćka. Maciek poszedł załatwić sprawy swoje. Jedziemy się zameldować do hotelu. W środę już wracamy. Jeszcze w zasadzie nie wiem, co będę jutro robiła, poza tym, że czekała na Maćka do środy, bo ma zabieg. I w sumie zastanawiam się cały czas, co jutro mogę zrobić, żeby nie siedzieć i nie nudzić się cały czas. Więc tak to właśnie jest. Czekamy sobie. Bójcia już spokojna. I tak to właśnie. No, a dzisiaj miałam taki plan, że od rana nagram Wam dzisiejszy dzień, bo byłam na paznokciach <laughs> w końcu, po chyba 2 albo i 3 miesiącach nawet. I pierwszy raz robiłam przedłużenie żelem w kwadrat. W ogóle przedłużenie żelem i wybrałam kwadrat i tak się totalnie muszę przyzwyczaić i nie wiem, czy to jest Czy to jest mój kształt, czy następnym razem nie zmienię tego w bardziej owal albo w migdał? No ale zobaczę, jak się będę przyzwyczajać, więc dzisiaj od rana byłam na pazurkach, dopakowałam resztę rzeczy, wczoraj się właśnie przepakowywałam, ja po prostu nienawidzę się pakować. <laughs> No ale jak mus, to mus. Co tam? Więc no, byłam na paznokciach, Maciek mnie zgarnął, no i w zasadzie ja prowadziłam całą trasę, więc też nie bardzo miałam co nagrywać, bo co tyle co się zatrzymywaliśmy na siusiu z pieskiem, na Orlenie zatankować i zjeść. No i w sumie tyle. Pokażę Wam jeszcze, jaki pokój sobie wybraliśmy. Wygrała bliskość kliniki, do której będzie Maciek szedł, więc mamy jakieś, nie wiem, 100 metrów <laughs> do tej kliniki. I zobaczymy. Mam nadzieję, że chociaż śniadania będą spoko i w miarę wygodne łóżko, bo żadnych luksusów tam nie wybieraliśmy, byle było blisko i śniadanie chcieliśmy. Znaczy ja chciałam. Co tam? Ty chcesz coś powiedzieć? Chcesz coś powiedzieć do widzów, słonko? Nie? Denerwujesz się już, dobrze. To ja kończę, bo Bójka się denerwuje. Uwaga, nagrywam tylko na szerokim kącie, chyba tak w sumie, bo nie mam jak zmieścić całego pokoju. Tadam! Tu przed chwilą stałam, żeby nagrać, nie? Ogromny. Zwiedzając sobie Rossmann, natknęłam się na nową kolekcję Maxineczki i w zasadzie jestem w szoku. Tak, biorę sobie rękawiczki i chyba wezmę ten fixer. Jeszcze tak myślę nad tymi wypiekanymi produktami. Zobaczę zaraz. Jak Wam mówiłam, że jeszcze nie wiem, co ja będę robić w tym Wrocławiu, no to już się dowiedziałam, bo już jest następny dzień. Wczoraj byłam w Lubinie, właśnie odwiedziłam rodzinkę. Okazało się, że w ogóle no, dużo takich rodzinnych spraw. W zasadzie nie miałam nawet kiedy wziąć telefonu i coś dla Was nagrać, więc wczorajszy dzień spędziłam cały w Lubinie z rodzinką, później jeszcze pojechałam do taty na wieś i tak w zasadzie wróciłam już po 21, byłam mega padnięta, dużo się działo, dużo emocji, więc no tak mi minął ten dzień. Dzisiaj już prawie jest 11, zaraz się musimy wymeldować. Mówiłam, że zrobię Wam room tour, ale tu nawet nie ma co robić, bo w zasadzie... O, pokój. Tadam!
I koniec <laughs> pokoju. Tutaj jest serio koniec pokoju. Więc to jest taki pokoiczek, no ale tak jak mówiłam wcześniej, byle tylko się przenocować, blisko Maciek ma do kliniki, więc mam nadzieję, że dość szybko on wyjdzie i będziemy mogli zaraz wracać do domu i zrobić tą trasę, bo po prostu tak mi się nie chce już jechać, a 500 km przede mną. Więc zbieram siły, idę się już powoli wymeldować, zanieść rzeczy i nie wiem, będę szukać sobie atrakcji we Wrocławiu, może pójdę na jakąś kawę, bo jeszcze dzisiaj nie piłam. I taki chyba mam plan, że teraz pójdę sobie na samotną kawę we Wrocławiu, znaczy samotną z tą oto księżniczką małą. Także w takim doborowym towarzystwie będę piła kawkę. Jak to się mówi, wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej i ja się z tym w 100% zgadzam. Mega się cieszę, że już jesteśmy w domu. Wczoraj jechaliśmy jakieś 5 godzin. Wróciłam do domu i padłam po prostu jak nie wiem co. Czuję, że chyba mam wąsy od jogurtu. <laughs> Padłam, przespałam kilka godzin, wstałam, poszłam z psem, ogarnęłam się i poszłam spać dalej. Więc nie zrobiłam wczoraj nic i ten vlog się nie pokaże w czwartek, bo no nie zrobiłam nic wczoraj. Dzisiaj jest czwartek, powinnam go wczoraj zmontować, ale po prostu nie miałam siły. Zaraz się zbieram do pracy. Myślę, że zmontuję ten film dzisiaj po pracy i będzie on na piątek. Mam taką nadzieję. Trzymajcie kciuki, żeby mi się to udało. A jak nie, no to w sobotę będzie vlog. No, także to był wyjazd pełen różnych emocji. Całe szczęście już wszystko jest w normie, już jestem w domu, już cały do końca tygodnia nie mam zamiaru się ruszać z tego domu. I myślę, że w tym momencie już zakończę tego vloga. Dzięki bardzo za oglądanie tego filmu. Nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę i subskrypcję po więcej takich treści. Cześć!
W ogóle dzisiaj zapowiadają piękne zorze. Oczywiście w Gdyni pochmurno, ale patrzcie to jest zorza normalnie. Zdjęcie wam zaraz wrzucę. Chociaż zapowiadali, że ma być taka piękna czerwona. Jeszcze jak wieje. No ale jest tak pochmurno, że i tak jestem w szoku, że coś widać. I najlepsze jest to, że to wszystko widać gołym okiem.